Witajcie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z makijażem sylwestrowym. Makijażem sylwestrowym, który nie tylko się błyszczy, jest mocny, z bardzo długimi rzęsami, które oczywiście możecie zmienić na bardziej delikatne, jeżeli wolicie, ale też przy okazji ma za zadanie powiększyć nasze oczy. Także jeżeli Wam się podoba, to zapraszam do oglądania całego filmiku. Na początek czarną kredką z Glazel Visage obrysowuję, obrysowuję linię rzęs górną i dolną. Następnie rozcieram kredkę za pomocą pędzelka Hakuro H siedemdziesiąt osiem. Cieni dzisiaj będę używać z paletki Death by Chocolate od Makeup Revolution i tak na dobrą sprawę będę używać tylko dwóch. To będzie ten, taki brązowo-szary, szaro-brązowy bardziej, o. I czarny. I tak na dobrą sprawę to będą tylko te dwa cienie użyte do cieniowania, także makijaż jest efektowny, a nie skomplikowany. Szaro-brązowy nakładam w zewnętrznym kąciku oka i delikatnie blenduję, przenosząc go odrobinę nad załamanie powieki. Teraz powoli dokładam czarnego cienia w zewnętrznym kąciku. Delikatnie, jak już mamy niemalże czysty od czarnego pędzel, przesuwając nad załamanie powieki, a następnie blenduję brzegi, żeby ładnie złączyły mi się z poprzednim cieniem. Jak już jesteśmy w stu procentach pewne, że blendowanie nam się podoba i jest idealnie po prostu um, roztarty ten cień, to przystępujemy do naszych kolorowych cieni do powiek. I na początku użyję sobie Loose Eyeshadow od Pierre Rene, to jest numer dwa. I dołożę go delikatnie w wewnętrznym kąciku oka, czyli tutaj i tutaj przy dolnej linii rzęs. O. Jak coś nam się osypało, to bierzemy sobie po prostu pędzel do pudru i delikatnymi ruchami usuwamy Nadmiar. Są, prawda, pe-, specjalne pędzelki do strzepywania tego, ale pędzel do pudru w zupełności wystarczy, nikt nie każe nam specjalnych pędzelków kupować. I następnie y, zostaję przy kosmetykach Pierre Rene i będą nam potrzebne dwa produkty. Pierre Rene wypuściło Gel Base for Glitter, czyli, y, czyli po prostu bazę pod y, brokat, oraz Loose Glitter, czyli y, jest to cień sypki z brokatem y, numer dziesięć. To jest ten, który taki jest, on jest złoto-miedziany. Mam go nałożonego na drugim oku i właśnie będziemy sobie najpierw nakładać teraz bazę pod ten cień, a potem ten cień, który da nam taki ładny, błyszczący efekt. Pod grubsze brokaty również się sprawdza ta baza, bo, bo testowałam ją troszkę i naprawdę bardzo fajny produkt i niedrogi przy okazji, także myślę, że nie jest tak drogi jak na przykład baza pod brokat z Kryolanu, a jest lepki, fajny i brokat się na nim trzyma. Także najpierw nakładam sobie paluszkiem tą bazę na powiekę. Jak już mam nałożoną bazę na powiekę, to biorę ten nasz produkt, który wygląda tak w pojemniczku. Nie wiem, czy dobrze widzicie, jak on się tutaj... On się nie mieni do momentu, dopóki nie nałożymy go na oko. Dopiero na, o, na oku uzyskuje taki efekt. W opakowaniu wygląda tak mało ciekawie. I nakładam go pędzelkiem płaskim, dosyć małym. To jest pędzelek z Zoewy dwieście trzydzieści cztery, bardzo go lubię. Na powiekę dociągając tak do załamania. Przynajmniej tak wygląda moja propozycja makijażu. Teraz biorę pyłek z Inglota, to jest numer pięćdziesiąt sześć. On się bosko mieni, dokładam w wewnętrznym kąciku oka. I tyle wystarczy. Kreskę maluję wzdłuż linii górnych rzęs, nie przeciągając ją poza zewnętrzny kącik oka. Teraz do tej mojej propozycji makijażu dokleję bardzo duże rzęsy Iconic od House of Lashes, ale jeżeli chcecie delikatniejszą wersję, bądź nie lubicie takich długich rzęs, wystarczy dokleić albo nie doklejać i dokładnie wytuszować rzęsy, albo dokleić sobie rzęsy typu akcent w zewnętrznym kąciku, które delikatnie nam tam, prawda, zagęszczą zewnętrzny kącik, a nie będzie ich zbyt dużo widać. Ja lubię duże rzęsy do takich makijaży, dlatego też te duże rzęsy przykleję. Ale pamiętajcie o tym, że Wy nie musicie. Poza przyklejeniem rzęs na linię wodną oka nałożyłam jeszcze białą kredkę. Jest to kredka White Maniac od Miyo. Teraz możemy przejść do makijażu twarzy.
Tak w sumie z dzisiejszego makijażu to by było już na tyle. Możecie jeszcze do tego makijażu dołożyć na przykład zamiast błyszczyka, tak jak ja tu zrobiłam, matową pomadkę odrobinę w odcieniu brzoskwiniowym albo kremową pomadkę, w zależności od tego, jaką wolicie. Tak wygląda moja propozycja makijażu sylwestrowego, a z, oczywiście możecie ją dowolnie zmieniać. Tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia do następnego makijażowego, mam nadzieję, filmiku. Pa, pa!